Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy! Jesteście tam? Są, ciociu Cieszko, są, są! A wiesz, ciociu Cieszko, co?
Co, Fućku?
Ja się już nie mogę doczekać świąt, wiesz, wiesz, już po prostu tak się cieszę, że, że, że mamy taki ozdobiony dom i że zrobiliśmy pierniczki i wieniec i, i, i że będzie pyszne jedzenie i, i że będą prezenty, no po prostu nie mogę się doczekać, wiesz?
Mhm. To wszystko są przepiękne rzeczy, Fućku. Ja też się bardzo na nie cieszę. Ale pozwól, że opowiem ci pewną historię.
Hy, czy to będzie o świętach?
No, w pewnym sensie może to będzie o świętach. To jest prawdziwa historia, wiesz, to op- opowiedziała mi ją moja babcia Emilka.
Hy, to będzie prawdziwa historia. Hy, takie są najlepsze, to ja już słucham.
Posłuchajcie i wy. Było to już dosyć dawno temu, bo babcia Emilka urodziła się ponad sto lat temu, sto piętnaście lat temu, w tysiąc dziewięćset piątym roku i ona opowiadała mi o takim wydarzeniu, które miało miejsce za jej życia. W pewnym domu urodziło się dzieciątko. Było wiele radości. Na pierwsze urodziny sproszono gości, rodzinę, y, która mieszkała bliżej i dalej. Goście zaczęli się zjeżdżać. Mamusia i tatuś byli bardzo podekscytowani. Witali ich wszystkich w progu. Mamunia biegała co chwilę do kuchni jeszcze doglądać smakołyków, które y, przy, przygotowała na tą piękną uroczystość. Tatuś odbierał od gości ciężkie płaszcze, bo była to zima, padał deszcz ze śniegiem. Potem wszystkich prowadzono do, do pokoju, gdzie był stół pięknie nakryty świątecznymi talerzami i najlepszymi sztućcami. Było bardzo pięknie. Po chwili na wieszaku w przedpokoju zabrało, zabrakło miejsca na płaszcze i goście zaczęli rzucać płaszcze na łóżko w sypialni, jak się czasem robiło przy y, większej ilości gości. Wszyscy usiedli, rozmawiali, nie, niektórzy nie widzieli się ze sobą już bardzo długo. Było bardzo miło, bardzo pięknie. Mamusia jeszcze ostatnie rzeczy w kuchni tam dopilnowywała, przynosiła y, jeszcze na stół to, czego brakowało. Aż w pewnym momencie ktoś zapytał: no dobrze, ale gdzie jest nasz dzisiejszy solenizant?
Mamusia spojrzała na tatusia, tatuś na mamusię. Zaczęli rozglądać się, gdzie jest dzieciątko. Gdzie jest dzieciątko? Poszukiwali go w jednym pokoju, w drugim. Nie mogli go nigdzie znaleźć. Najpierw słucha, szukali spokojnie, a potem w coraz większej panice. Aż w końcu ktoś powiedział ciii. Usłyszano cichuteńki płacz dziecka. Początkowo nie wiedzieli, gdzie to dzieciątko jest, ale w końcu ktoś odkrył, że w sypialni, na łóżku, pod całą górą ciężkich, mokrych płaszczy płakało cichutko, kwiliło małe dzieciątko. Przyczyna tego y, całego zamieszania i tego świętowania. W ostatniej chwili udało się wyciągnąć je spod tej góry ciężkich, mocnych, pła- mokrych płaszczy i uratować przed uduszeniem. I to już koniec tej opowieści.
Ha, to już koniec? Ale to całe szczęście, że oni znaleźli to dzieciątko.
No, całe szczęście.
Ale ciociu, ty powiedziałaś, że, że ta, ta y, historia ma y, taki, że coś, ona jest troszeczkę związana ze świętami, tak mówiłaś.
No, bo widzisz, Fućku, w tym całym natłoku pięknych rzeczy i sprzątania przed świętami, i wieńcy, i pierniczków, i, i zdobienia choinki, i, i pysznego jedzenia, i, y, i prezentów. Czasem zapominamy o solenizancie, o tym, z powodu którego te święta w ogóle mają miejsce.
Oho!
Warto o tym pomyśleć, prawda?
No, no, ja o tym, ja o tym pomyślę na pewno, ciociu Cieszko.
Ja też, Fućku, będę się starała o tym pamiętać.
Pomyślcie i wy.
Pomyślcie i wy. Do zobaczenia!
Do widzenia, do widzenia.